Witam serdecznie w kolejnym vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową. Tak, wiem, udało mi się wypuścić po meczu, a nie w dzień meczu. Już nie wypuszczam w dzień meczu, bo jak nasi grają, to mi strasznie słupki z oglądalnością spadają, no nie dziwota. No ale wracając do meritum, w wielu odcinkach na samym początku, zresztą kanał został zbudowany na tej mechanice pojazdowej, pytaliście się, Michu, zrób jakieś tam odcinki na temat patentów i pomocnych rzeczy, które mogą Ci się przydać w warsztacie, tak? Sztuczki, patenty i tak dalej. Więc ja myślę, że w związku z tym, że dużo roboty gdzieś mi się udało wtrącić ten materiał, pokażę Wam jedną z prostszych rzeczy, jaką możecie sami zbudować u siebie w warsztacie dla swojego garażu, która bardzo pomoże Wam właśnie przy układach hamulcowych, czyli do rzeczy. Ile to już odcinków było nakręconych na temat wymiany klocków, wymiany tarcz, wymiany przewodów, odpowietrzania, zmiany płynu w układzie hamulcowym. W każdym z tych odcinków, tak jak tutaj widzicie, wymiana płynu, czy tak jak tu widzicie ostatnio wymiana węża hamulcowego. W każdym z odcinków mówiliśmy i skupialiśmy się na tym, że no niestety do odpowietrzania jest nam potrzebna druga osoba. Owszem, bo wszystkie patenty, w których gdzieś na innych kanałach, czy w ogóle w poradach widzicie, że należy sobie coś wsadzić na pedał hamulca i samemu biegać i odpowietrzać, ok, zaprzesz sobie ten pedał hamulca, tylko pamiętaj, że po odkręceniu odpowietrznika on ci wpada w podłogę, więc to by musiało być automatyczne urządzenie. Zbudowanie drugiej osoby, która ci pomoże zastąpić ci drugą osobę, taki patencik, kosztuje około pięćdziesiąt złotych. Składa się, tak jak tu widzicie. Plastikowa butelka, słuchajcie, po jakiejś chemii, po jakichś płynach do chłodnicy, może być właśnie po płynie hamulcowym. Nawiercacie sobie u góry w nakrętce otwór na przewód. Teraz jaki przewód? Może być to przewód pa- paliwowy, tak, byleby przekrój jego średnica wewnętrzna była około czterech do pięciu milimetrów. I najważniejsza rzecz. Zawór kierunkowy. Tutaj widzicie, jest na out, czyli w tą stronę wszystko. Dlaczego? Zobaczcie dalej. Od zaworu kierunkowego wychodzi Wam dalej kawałek przewodu, który wkładacie w odpowietrznik. Ciasno nachodzi, nachodzi. I co dalej? Cała magia patentu polega na tym, że jeżeli w zacisku nakładacie wąż, odkręcacie sobie odpowietrznik, możecie wsiąść do samochodu, podpompować sobie pedałem hamulca, wdusić go, płyn wywali Wam do butelki zapowietrzonej i tak dalej. W momencie, kiedy puścicie hamulec, pedał hamulca, Ten zawór stanie. Nie pozwoli wrócić Wam, żeby wrócił z powrotem płyn do środka, więc jakby możecie sami neutralnie kilka razy podpompować, wcisnąć, podpompować, wcisnąć, wyjść, zakręcić odpowietrznik, koniec patentu. Nie potrzeba dwóch osób, a to Wam posłuży naprawdę na lata. E, możecie oczywiście kombinować sobie na przezroczysty, ale Wam to jest niepotrzebne, bo nie będziecie i tak widzieli, e, siedząc w samochodzie, jak, co tu się dzieje przy odpowietrzniku. Natomiast musicie pamiętać, że płyn hamulcowy no, jest takim płynem, który jak polejesz na lakier, to możesz się pożegnać z tą warstwą lakieru, więc jest to środek żrący. Były na początku chyba pierwszy albo drugi vlog, jak wygląda magazynowanie tych środków chemicznych typu zużyte oleje, płyny do chłodnic, płyny hamulcowe. Da się to zrobić, da się to magazynować, nie trzeba tego na ulicę wylewać. Ja nie jestem akurat zwolennikiem takich rozwiązań, chociaż niektórzy piszą o takich rzeczach i niechętnie to czytam. Naprawdę da się dogadać z firmami przewozowymi, by odbierały takie rzeczy. Więc jeżeli chodzi o sztuczkę magiczkę, czterdzieści pięćdziesiąt złotych i robi za ciebie robotę. Pamiętaj, że jeżeli robisz to pod swój samochód, zobacz jaka średnica, czy to cztery czy pięć milimetrów, lepiej, żeby był trochę węższy, żeby ciasno nachodził odpowietrznik, bo to nie jest tak, że odpowietrzniki mają każdy ten sam rozmiar. Jeden jest mniejszy, drugi jest większy, widzisz? Jest ich kilka, kilkanaście rodzajów, jeżeli chodzi o rozmiar odpowietrznika, więc pamiętaj, żeby przewód po prostu dobrać taki, by wchodził ciasno. To jest guma, to się rozciąga. Lepiej, żeby był węższy i naszedł z oporem, niż żeby był szerszy i wtedy już jest dupa, tak? Musiałbyś założyć opaskę albo cokolwiek. Czyli tak, sumując cały temat, yy, zbudować może to każdy, ułatwi Wam to pracę, naprawdę ułatwi Wam to pracę. Przewód, żeby był na chemię odporny, na paliwowy może być najlepiej, zaworki w sklepach motoryzacyjnych, na różnych portalach aukcyjnych, ale drogo, czy T L X, Z C R X. E, mogę powiedzieć Wam tyle, że po chipboxach za jakiś tydzień, półtora e, nagramy e, test ceramizerów, ponieważ rozpoczynam go już w tym tygodniu, a będzie trwał, będzie rzetelny, więc zobaczymy, czy naprawdę ceramizuje te silniki. Podoba Wam się seria porad? Tutaj macie ankietę, to od czasu do czasu wrzucę Wam takie samodzielne porady. Głosujcie, czy tak, czy nie. Pamiętajcie, pytaliście, czy są nowe wlepki, link do nowych wlepek jest w opisie. Do koszulek dalej link jest w opisie, chociaż mało osób kupuje, chociaż się nie dziwię. Dobra, nie zawracam Wam głowy, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku w piątek. O czymś porozmawiamy, w niedzielnym A B C o czymś. Do zobaczenia, hej.
Dwa filmy i nie było.
Ta, no rozczarowany, no nie ma, to się wytnie.
Taka prawda, nie?
<laughs> Dobra. Takich porad od czasu do czasu mogę wrzucić Wam jakąś taką poradę. O, nie wierzę, nie. <laughs> Wsparcie techniczne zza kamery.